Kochani, zobaczcie, dobiegają pod halę Krosno nasi zagłębiaki, kochani, także powodzenia chłopcy życzymy jeszcze raz, wspaniałej zabawy. Przypominam, jesteśmy w drugim dniu turniejowym, kochani, na obiektach hali Krosno. Pod tym wspaniałym balonem odbywa się dzisiaj drugi dzień turnieju, w którym wystartowało 14 drużyn. Od rana, kochani, do godziny 13 rozegrali o miejsca 14-7. Też jestem ciekawy, jak to się poukładało, jak wy. Natomiast dowiemy się z dekoracji, którą na pewno dla Was zapiszemy. Natomiast w tym momencie rozpoczyna się faza pucharowa, finałowa, najlepszych 8 drużyn. Cześć treneiro, dzień dobry, witaj serdecznie. Natomiast dziękujemy. Natomiast pierwsza, kochani, część, znaczy pierwsza czwórka z naszej grupy, pierwsza czwórka z grupy B, kochani, spotka się teraz jako najlepszych 8 drużyn turnieju. Także w tej chwili siema, witaj. Już po graniu czy przed graniem?
Po graniu.
Po graniu, jak poszło?
Dobrze.
Pograliście, tak?
Tak.
Słuchajcie, tak jak słyszeliście, dobrze pograli, pobawili się, także na tym to wszystko, kochani, polega. Natomiast w tej chwili ja się udaję właśnie do hali, aby zapisać dla Was kolejną część turnieju. Natomiast myślę, że wyników nie będę Wam, kochani, sprzedawał, jak to się układało po drodze drużynom od miejsc 14 do miejsc 9. Dowiecie się tego, kochani, z dekoracji. Natomiast ja w tej chwili będę skupiał się teraz na naszych relacjach. Przed nami jeszcze 4 świetne mecze, kochani, z najlepszymi drużynami z grupy B. Także jeszcze raz przypominam, kochani, w trakcie relacji Hala Krosno, Beniaminek Krosno Cup 2017 wersja, kochani, tutaj pod balonem. Jesteśmy w styczniu, piękna zima. Tutaj pod tymi soplami, kochani, to nasze miejsce, gdzie urzędujemy, nasz wigwam. Także zobaczcie, mamy dokładnie 30 metrów, kochani, do hali, gdzie odbywają się zawody, także wspaniale, no co trzeba chcieć więcej. Jesteśmy po wycieczce do Huty Krosno, świetnie to tam wygląda, mamy pamiątki, także ja przypominam jeszcze pamiątki, dostałem w zeszłym roku piękną paterę szklaną z herbem Beniaminka Krosno, za którą serdecznie wszystkim tutaj działaczom i Grzegorzowi dziękujemy. A teraz idę do balona, kochani, idę pod balon, idę szykować się do zapisu relacji. Jesteśmy już, kochani, pod balonem, także uwielbiam to miejsce. W ogóle wiecie, jak widzę murawę, widzę boisko, czuję się świetnie, w jakiej części Polski byśmy nie byli. Natomiast dzisiaj, przypominam, jesteśmy na Podkarpaciu, kochani, piękna okolica, wspaniali ludzie, otwarci, bardzo, kochani, kochający sport, także naprawdę czujemy się tutaj świetnie. Nasi miedziowi, kochani, dzisiaj widzę chyba w białych strojach, w białych koszulkach, tak wczoraj na pomarańczowo, dzisiaj widzę, że białe koszulki przebijają przez dresy. W tej chwili w trakcie rozgrzewki Beniaminek Kto się tam rozgrzewa, kochani, chyba Cracovia, tak. Widzę, że tam są pasy, które serdecznie pozdrawiamy. Siema, dzień dobry. Jak się bawiliście wczoraj?
Dobrze, dobrze, bardzo.
Tak? Wyspany?
Tak.
Dzisiaj będziesz walczył?
Będę.
Świetnie, bawcie się dobrze.
Będzie na YouTubie?
No pewnie, jakby miało nie być.
A w poniedziałek będzie?
Pozdrawiacie szybko kogoś? Ja od poniedziałku zacznę dodawać, wiesz?
Dobrze.
Dlatego, że nie było relacji live.
Byliśmy na Krakowie meczu. Byliśmy na Krakowie meczu.
A wy byliście na Cracovii, to myśmy wtedy na Jagiellonii się spotkali.
Pozdrawialiśmy wtedy.
Racja, pamiętam.
To pozdrawialiśmy.
Dokładnie pamiętam, świetnie. Widzicie, świat jest niewielki, no. Przyjechaliśmy się teraz bawić z wami, a wczoraj jak zajęliście które miejsce w grupie?
Trzecie.
Trzecie, tak? A trzy zwycięstwa, tak?
Tak.
Trzy zwycięstwa, trzy przegrane. No to zobaczymy, czy dzisiaj od przegranej, czy od zwycięstwa. Cieszę się, pobawimy się razem. Bo my graliśmy też z Beniaminkiem, ale z drugą drużyną, nie?
Pierwszy.
No to teraz kogo pozdrawiacie? Śmiało.
Rodzina i szkoła.
A jak masz na imię?
Kacper.
Kacper pozdrawia jeszcze raz.
Rodzina i szkołę.
Świetnie, rodzina ma od Kacpra pozdrowienia.
Ja pozdrawiam mamę, rodzinę i kolegów w szkole.
Świetnie, a jak masz na imię?
Dawid.
Dawidek, piąteczka. Dokładam się Dawidowi.
Ja pozdrawiam rodzinę i szkołę.
Świetnie, rodzina i szkoła, rewelacja.
Ja pozdrawiam siostrę, rodziców i kolegów ze szkoły.
Super, a jak masz na imię? Miłosz, dawaj Miłoszek piątkę. Słuchajcie, dociera reszta ekipy. Siema, jak masz na imię?
Kuba.
Kanał oglądasz, Kuba, nie? Jak jeszcze nie oglądasz, to pytaj chłopaków, mamy fajny kanał, także gorąco cię zapraszam.
2 lata oglądam.
2 lata oglądasz. Kubuś, kogo pozdrawiasz? Śmiało, będzie dużo... O, mamę, świetnie, ja się dokładam. Mama, masz pozdrowienia.
To my z Zagłębiem gramy drugi mecz.
Dobrego... Drugi mecz z Zagłębiem, ale to pograsz sobie z Gutkiem. Rozpoznajesz go tu teraz, tak jak są poubierani zimowo? Gdzie Gutek?
O w tych niebieskich korkach.
Gutek w niebieskich korkach, tak? Tak, no właśnie w tej chwili są w trakcie rozgrzewki.
A Gutek gra na lewym skrzydle czy na prawym?
Dobra. W Zagłębiu gramy wszędzie, wiesz, w Zagłębiu jest troszeczkę inna polityka. Wczoraj zagrał 2 mecze z przodu, 3 mecze z tyłu, jeden w środku. Także uczymy się grać w piłkę.
Dzisiaj gra Gutek z szesnastką?
Z jakim jest dzisiaj numerem? Wczoraj miał 8, tak, dzisiaj ma 16, tak.
Tak jak ja.
Wczoraj miał 8, ty masz 16? My mamy w Zagłębiu często różne numery, różne pozycje, także hello, siema. Także my właśnie Słowacy chyba przyszli. Hello! Dobry dzień. Dobry dzień, chłopaki! Fajny mecz będziecie mieli ze Słowakami. Myśmy wczoraj z nimi grali, mieliśmy remis 2-2, dobra banda, fajnie się grało.
My gramy z nimi pierwszy mecz chyba.
Pierwszy mecz? Słuchajcie, no powiem wam szczerze, dobry futbol przed wami, będą chłopaki taki mocny, siłowy futbol grają, także trzeba mocno stać na nogach, nie dać się przepychać, dobra? Powodzenia, dobrze się bawcie, jeszcze raz powodzenia, dobrego turnieju. Na razie, pa, do widzenia.
Do widzenia.
Słuchajcie, młodzi zawodnicy Beniaminka Krosno z nami na kanale w trakcie rozgrzewki, kochani. Jak zwykle zawsze odcinek pilotażowy, czyli pierwsza część, kochani, naszej wizyty pod balonem. Zawsze krótko wprowadzająca dla tych z was, którzy nie oglądali relacji z wczoraj. Zapraszam, to wspaniały turniej. Może, kochani, turniej Troszeczkę inny od Profbud Cup. W tym roku Profbud nie sponsorował poczynań tutaj w roczniku 2006. Bardzo mocno udzielali się w roczniku 2004. Tam, kochani, był tutaj piękny, potężny, duży turniej międzynarodowy z udziałem Leverkusen, Evertonu, zdaje się Sparty Praga, nasze Zagłębie tu było 2-4, kochani, także jakby tamten turniej pochłonął znaczne środki, ale to nie przeszkadza nam się bawić dalej, kochani. Jesteśmy w Krośnie na dwudniowych zmaganiach, 14 drużyn w dwóch grupach rozgrywa. No, myślę, że wspaniałe zawody bez względu na wyniki. Były mecze łatwe, w których wygrywaliśmy 10-0, ale były mecze trudne, w których remisowaliśmy po 2-2, nawet przegrywaliśmy dwa razy, raz 1-0, raz 2-1, także natrafiliśmy na opór wczoraj. Ja myślę, że dzisiaj również natrafimy na spory opór, dlatego że dzisiaj będziemy się mierzyć z czteroma najlepszymi drużynami z grupy B. Wśród nich właśnie chłopcy z Beniaminka, których widzieliście, Cracovia Kraków na pewno, widziałem GKS Katowice. Kto czwarty? Zobaczymy, kochani, dlatego że nie śledziliśmy do końca relacji, byłem naprawdę zmęczony. Przypominam, jesteśmy 600 km od domu i halo, halo, dziadkowie, uważajcie! Wielkie, serdeczne życzenia, gratulacje, wspierajcie wnuki, pociechy, a wy, wnuki, pamiętajcie o dziadkach cały rok, dobra? Także przyjmijcie nasze życzenia. Wczoraj kochaliśmy, całowaliśmy babcię oraz naszą mamcię, która miała urodziny przedwczoraj. Ja miałem imieniny, także bardzo świąteczny to czas. Także za kilka chwil, kochani, będzie pierwszy gwizdek dzisiejszych zawodów. Może inaczej, to nie będzie pierwszy gwizdek. Pierwszy gwizdek grupy tak zwanej Ligi Mistrzów, ośmiu najlepszych drużyn. Liga Europy skończyła swoją rywalizację rano. Rozpoczęli koło 8, także do godziny pierwszej rozstrzygnęli o kolejności zawodów, kto zajął miejsce 15, 14 i tak aż do 9. Natomiast nie wiemy jeszcze pierwszej ósemki, znamy skład, znamy 7 drużyn, nie kojarzę w tej chwili ósmej, ale to wyjdzie w trakcie transmisji. Natomiast nie wiemy, jaką kolejność kto zajmie. W każdym bądź razie do grupy mistrzowskiej wnosimy 7 punktów, tyle samo punktów zdaje się wnoszą Słowacy, także nie wiem, jak się bramki układają, dlatego że my mieliśmy ze Słowakami remis 1, 2-2, przepraszam, także jakby no dzisiaj zobaczymy, kto będzie skuteczniejszy, kto będzie strzelał tych goli więcej, ten będzie tutaj brał udział o wygranie turnieju, o najwyższe cele. W każdym bądź razie, kochani, co jeszcze z istotnych informacji? Z istotnych informacji jest jeszcze to, kochani, że koło 17 turniej się kończy i przed nami trasa na 600 km, ale w związku z tym, że nie było transmisji, kochani, online, co prawda są przygotowane kamery, dlatego że naprawdę tutaj jest perfekcyjnie to wszystko przygotowane, ale mieliśmy małą awarię Mieliśmy małą awarię, kochani, wynikającą tutaj na skutek zimy. Nie dało się transmisji online przeprowadzić na Podkarpackie. W związku z tym relację puszczam Wam jako spoiler już od poniedziałku, także dostaniecie na żywo informacje. Dlatego powiem tak, jeszcze w tym samym momencie, kochani, 600 km tutaj od nas Kudełek rozgrywa, z tego co słyszę, świetne zawody. Pojechali z mamcią i z Nadusią do Biedrzychowic, z naszą Futbol Akademii Bolesławiec, z trenerem Grzesiem. Z trenerem Grzesiem rozegrali przynajmniej na ten moment, co prowadzę transmisję, rozegrali 3 mecze, kochani. Jak one się skończyły, czy Kudełek strzelał bramki, jeżeli strzelał, to ile, tego dowiecie się też z relacji, tego wam nie będziemy, kochani, spoilerować, także słuchajcie, klasycznie jedną wrzutkę ja robię, dawaj. Jedną wrzutkę zaraz ja zrobię chłopakom, zobaczymy, czy dadzą radę z tej wrzutki strzelić gola. Natomiast jak wiecie, kochani, kocham dziecięcą piłę. Kto jakiej koszulki nie ma, szanujemy wszystkie kluby. Starajcie się z tego pouczyć. Dobra, mamy piłę, ściągam buta, bo to w tym bucie się nie da, słuchajcie, i próbujemy. Gotowi? No to jedziemy. Ciach. I na krótki słupek mamy gola, bardzo ładnie. Dobrze wykonany stały fragment gry. Bramkarz się nie spodziewał, że to będzie krótkie zagranie. Jeszcze jeden. Dawaj jeszcze jeden, teraz będzie długa. Teraz damy długą, słuchajcie, poczuliśmy piłę. Super. Dobra, uwaga. Teraz trochę dalej, słuchajcie, damy, dobra. Op, ale teraz bramkarz nie dał szans. O! Piła wróciła po poprzeczce. Trzecia. No, muszę teraz dalej od bramkarza, bo widzę, że jest żywy. Widzę, kochani, że wychodzi na przedpole, w związku z tym musimy dać mu trochę głębszą tą piłę. Także uwaga. Słuchajcie, kochani, ja naprawdę tu na Podkarpaciu czuję się jak u siebie w domu. Beniaminek to naprawdę wspaniała banda. Damy dalszą taką, patrzcie, co robią z tego. Pięknie! Ostatnia! No, na razie te dośrodkowania mi wychodzą nie najgorzej, ale tylko jedna bramka z nich, patrzcie. A i co? Nie ma gola, słuchajcie, ale było dobre, dzięki! Bawcie się dalej. Kochani, jedną bramkę udało się strzelić, także golkiper, gratulujemy serdecznie. W każdym bądź razie, tak?
A kiedy będą otwieranie saszetek?
Słuchaj, wiesz, że nawet dzisiaj są? Także w tej chwili puściłem film, tak, dlatego że tu mamy taki internet troszkę słabszy, dlatego poleciał starszy materiał. Jak wrócicie po turnieju, szybko na YouTube zapraszam, bo tam Kudełka 50. trening jubileuszowy. Kudełek dostaje, słuchajcie, nagrodę, także oglądajcie. Powodzenia. Kudeł też teraz na turnieju, wiecie o tym, tak?
Tak.
Zdradzę wam tylko tyle, albo nie, bo kamera, film poleci za szybko, ale dobrze mu tam idzie. Także oglądajcie, piękny turniej też dzisiaj Kudeł w Dniu Dziadka rozgrywa. I o dziadkach pamiętajcie, dobra?
Ja już dzisiaj życzenia złożyłem.
Świetnie.
Ja nie mam.
Ale pamiętajcie, żeby pamiętać o dziadkach i babciach cały rok, dobra? Nie tylko w dniu święta, także gońcie do treningu.
Ja co tydzień do babci przyjeżdżam.
Świetnie. Goń, goń, lećcie trenować. Także kochani, tyle tytułem wstępu. Kolejne nasze wejście będzie, kochani, już z sytuacji meczowych. Nie wiem, z kim gramy pierwszy mecz, może jeszcze przejdziemy w stronę tablicy, być może jest rozpiska i być może dowiemy się, kto uzupełnia stawkę mistrzostwa. Jaka ósma drużyna, kochani, w zawodach dzisiaj jest w stawce o grze. Czy my mamy? Mamy. Zobaczcie, kochani. Junior Radom. Nie wiedzieliśmy ósmej drużyny, wiemy, pozdrawiamy serdecznie Radom. Także, kochani, pierwsza konfrontacja o godzinie już 13. Zagłębie Lubin z Junior Radom, a Słowacy zagrają z Beniaminek 2 Krosno. Potem 25 minut po 13 Beniaminek Krosno zagra z Cracovią, Tarnowia Tarnów z GKS-em 2 Katowice, Zagłębie Lubin potem z Beniaminkiem 2 Krosno w swoim meczu drugim, Cepelin Michalowice, Junior Radom, kolejny meczyk, Beniamin Krosno z GKS-em Katowice, a Tarnowia Tarnów z Cracovią. Natomiast my w swoim trzecim starciu podejmiemy Cracovię. Słuchajcie, ostatnio mecze z Cracovią często na remis. No, zobaczymy, komu się uda tą linę przeciągnąć, dlatego że co prawda po rzutach karnych, jak już wam przypominam, w Limanowej osiągnęliśmy piąte miejsce, ale to po rzutach karnych w turnieju dwa razy wyszło nam 1-1. Także trzeci mecz z Cracovią, Słowacy z Katowicami, Beniaminek Krosno z Radomiem, Tarnów z Beniaminkiem i swój ostatni mecz dzisiaj zagramy z GKS 2 Katowice, czyli Zagłębie razem z GKS-em Cepelin, czyli Słowacy z Cracovią i Beniaminek Krosno z Tarnowią Tarnów.
Witamy Państwa niezmiernie. Sesja popołudniowa turnieju Beniaminek Krosno Cup w kategorii U11 Liga Mistrzów Hala Krosno. Witamy serdecznie.
Witam. Natomiast w tle słyszycie, kochani, komentarz wspaniałego speakera Super MC ceremonii Tomasza.
Mniej więcej o godzinie 13 rozpoczynamy zmagania w naszych rozgrywkach na boisku A.
Ja
Siema, cześć.
Zagłębie Lubin
pozdrawiam całą rodzinę.
Wyspany?
podejmować będzie Junior Radom
Super, wyspany?
Tak.
na boisku B.
Humory są?
Tak są.
MFK Zemplin Michałowce zmierzą się z drugą drużyną Beniaminka Krosno, a więc te dwa spotkania, te cztery drużyny za momencik na naszym obiekcie, na popularnym balonie zmierzą się o ligowe punkty w naszym turnieju.
Świetnie, powodzenia. Słuchajcie, to właśnie Tarnów, tu mamy Krakowie. Ja przejdę z tej strony teraz, przejdziemy do Tomka. Słuchajcie, ja dam na chwileczkę jemu głos. Także, kochani, z Radomiem jeszcze nie dane było nam grać.
Dwie drużyny, które we wczorajszych eliminacjach zajęły miejsca 1-4 w grupie A oraz w grupie B. Dzisiaj te spotkania, które były między nimi wewnątrz grup, Są zaliczone do klasyfikacji końcowej, natomiast dzisiaj drużyny rywalizują z zespołami, które były w grupach równoległych, czyli drużyna, która grała w grupie A, gra ze wszystkimi drużynami, która była w grupie B i analogicznie w drugą stronę ta drużyna, która rywalizowała w grupie B, będzie miała okazję sprawdzić się w rywalizacji w grupie A.
Cześć organizatorzy, witam serdecznie.
Kłaniam się.
Jak zmęczenie? Duże, małe, średnie?
To znaczy myślę, że nie.
Robicie kawał wspaniałej roboty, także jeszcze raz chciałem przypomnieć dla tych, którzy nie oglądają od początku transmisji, Tomasz, nasz mistrz ceremonii, robi tu naprawdę wspaniałą robotę, gratuluję.
Witam serdecznie, jakbym wiedział, to bym się ogolił, ale <laughs> nie miałem kiedy.
Ale nic się nie stało, to nie w tym problem. Wczoraj, o której zakończyliście zawody wczoraj?
O wczoraj dosyć sprawnie poszło, było wszystko zgodnie z planem, więc był czas, żeby odsapnąć, dychnąć troszkę i dzisiaj już od samego rana, od 8:30.
Rozumiem, ale o której godzinie opuszczaliście, Tomku, balon?
Około 20, bo jeszcze sprawy techniczne, tak żeby wszystko było przygotowane.
Rozumiem, czyli około 20.
Około 20.
Szacunek, czyli 12 godzin pod tym balonem, słuchajcie, w pełnej koncentracji, także szacuneczek.
To znaczy rekordy są w okolicach 17, ale już nie będziemy wkraczać w szczegóły.
Rozumiem. Natomiast ja od siebie muszę powiedzieć, że absolutnie zgasłem. Tomku, chciałem jeszcze przyjść, popatrzeć, podwiedzać, nie dałem rady. Te 600 kilometrów plus te wspaniałe emocje sportowe, które tutaj są, no wzięły górę, także dzisiaj jestem wyspany, no ale znowu mam 600 kilometrów, także dziękujemy.
Robi robotę. W drugą stronę. Także powodzenia i miłych wrażeń.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo, przyjemnej pracy, powodzenia chłopaki.
Proszę bardzo. Dziękujemy. Dziękujemy.
A panu życzymy jak najmniej pracy, dobra? Aby nie było co robić, słuchajcie.
Spokojnie.
Na razie spokojnie, to świetnie i tego życzymy wam na dalszy czas turnieju. Tak jak słyszycie, kochani, po 20 wczoraj zakończyły rywalizację grupy B, także turniej z wielkim rozmachem, mnóstwo grania, wielka piłka, kochani, wspaniała hala eksploatowana na maksa, na dworze śnieg, mróz, zimno, a my tu pod balonem, kochani, na sztucznej nawierzchni czekamy na pierwszy gwizdek, gdzie z Radomiem będziemy szukać kolejnych 3 punktów w turnieju. Natomiast no, dzisiaj zdecydowanie mecze, myślę, z kategorii trudniejszych, dlatego że mamy drużyny po selekcji, czyli 4 najlepsze drużyny z grupy B. Zaraz się widzimy, zaraz do Was wracam. Pozdrawiam serdecznie. Pa.